Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dawno nas tutaj nie było, natomiast tak jak we wcześniejszych filmach Wam mówiłem, murujemy tutaj po godzinach. Możecie zaraz zobaczyć to, co zrobiliśmy w ciągu kilku dni. Będziecie mogli zobaczyć, jak wymurowaliśmy bloczki, co zrobiliśmy. Pokażę Wam też, jak tutaj mamy to wszystko wytyczone poprzez takie ciekawe też napinacze murarskie. Będziecie mogli zaraz to sobie obejrzeć. Jak widać, mamy trzy warstwy bloczka. W drugiej części mamy już praktycznie cztery warstwy. Jak widać, dosyć tutaj schludnie murujemy. Słuchajcie, mamy tutaj do wymurowania pięć warstw bloczka. Także jeszcze kilka dni nam na pewno zejdzie. Mogę Wam też pokazać, jak tutaj mamy to rozplanowane, jeżeli chodzi właśnie o te nasze napinacze murarskie. Tutaj możecie zobaczyć, mamy każdą warstwę naszego bloczka, czyli począwszy tutaj jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. I stosujemy taki napinacz, który ma na sobie naciągnięty sznurek. Mamy wkręt i tak naprawdę jeżeli będziemy chcieli murować kolejną warstwę, to odkręcamy, przykręcamy wyżej i macie tak naprawdę tutaj ładnie naniesiony, e, naniesioną tak jakby ścianę zewnętrzną i pion i poziom, czyli tak naprawdę możecie sobie do sznureczka wtedy ładnie, ładnie murować.
Pion i poziom.
Tutaj mamy zostawiony peszel, jak widać peszel na prąd. Bednarkę mamy też wyprowadzoną. Tu w środku mamy taki peszel grubszy, około osiemdziesiąt milimetrów na wodę. Też pamiętajcie, żeby pod małym kątem go przeprowadzać, tak żeby tutaj później rurę F I trzydzieści dwa sobie bez problemu do tego peszla wrzucić. No i będziemy mieli wodę wtedy w budynku już, rurę. Tutaj mamy tą część, gdzie mamy już cztery bloczki wymurowane. Jak widać, pogoda nas teraz trochę nie rozpieszcza, jest dość, dość mokro. Tutaj też mamy praktycznie same gliny, także ta woda też tutaj nam nie wsiąka. Tu mamy przygotowane już nasze stopy fundamentowe. Tu będzie zrobione później zadaszenie wiaty. Musimy wylać jeszcze takie kominki, zaraz tutaj się będziemy też za to brali, czyli będziemy szalować kominki, wylewamy kominki do wysokości mniej więcej gruntu. E, tam będą zatopione takie specjalne marki pod słupy drewniane i będzie to przygotowane już pod, e, pod konstrukcję wiaty.
Andrzej, podsta podstawy typu H.
Tak.
Zalecane dla ciężkich obciążeń wiat halfortów.
Tak, czyli będą takie podstawy typu H, na których będzie montowana nasza konstrukcja drewniana.
Też tutaj widzicie, mamy przygotowaną rurę kanalizacyjną F I dwieście i będziemy w tym przechodzić naszą sto sześćdziesiątką od kanalizacji. Tutaj akurat nie planowaliśmy kanalizacji, natomiast przyszłościowo wyprowadzamy sobie już pod posadzkówkę, tak żeby po zalaniu, po zalaniu posadzki można było w przyszłości ewentualnie podłączyć jakiś, jakąś umywalkę w garażu czy, czy coś takiego. Widzę niestety jeden błąd, który tutaj jest zrobiony. Chodzi o te, te ścianki. Nie murujemy ich tak równo, tylko pasowałoby zostawić takie, takie zęby, żeby beton ewentualnie od tych trzpieni wleciał do środka. Wtedy szalujemy, zbroimy brakującymi, trzpie-, brakującymi strzemionami i wylewamy. Także tutaj kolega się trochę rozpędził, natomiast, natomiast tutaj warto byłoby tak już kolejną warstwę ewentualnie zrobić, żeby, żeby faktycznie były takie, mm, takie zęby po prostu w bloczku, żeby ten beton mógł tutaj ładnie nam złapać też ścianę fundamentową. Tutaj jak widzicie w tej wodzie mamy, e, zbrojenie pod trzpień, natomiast tam z tyłu jest zbrojenie pod kominek naszej przyszłej wiaty. Tak jak widzicie, dość ładnie tutaj kolega to wymurował. Równo. Też pamiętajcie o tym, żeby ładnie wyrównywać sobie spoiny, z tego względu, że później jak będziecie wykonywać izolację tych ścian fundamentowych, będzie Wam na pewno łatwiej, e, łatwiej to wykonać. Później Wam pokażę też, jak my tutaj tą izolację wykonujemy. Oczywiście też będzie izolacja od zewnątrz, e, i od wewnątrz. Natomiast od zewnątrz stosujemy dodatkowo styropian typu Aqua bądź X P S-a, na to folia kubełkowa, no i możemy robić zasypki. Jak widzicie, bloczki tutaj mamy wewnątrz, czyli dość łatwo nam tutaj jest je, że tak powiem w cudzysłowie, zabierać i sobie murować. Docelowo tutaj mamy warstwę pięciu bloczków fundamentowych. Jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza, dość mokro. No i to jest efekt tak naprawdę kilku dni pracy mojego kolegi, który, że tak powiem, pierwszy raz, pierwszy raz murował samodzielnie ściany fundamentowe. Słuchajcie, tutaj mamy gdzieś do wymurowania około trzydziestu metrów ściany fundamentowej. Tak naprawdę, jeżeli byście wzięli murarza sobie na to, podejrzewam, że wziąłby wam około osiemdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Już nawet słyszałem o kwocie sto złotych za murowanie ścian fundamentowych z bloczków. No, także myślę, że jakieś trzy tysiące złotych oszczędności na ścianach fundamentowych tutaj będzie.
No tutaj niestety, tak jak Wam pokazywałem, jest trochę mały błąd. Nie powinniśmy robić w ten sposób, że ścianę fundamentową murujemy idealnie równo. Tak jak tutaj. E, tak nie powinno być zrobione. Powinny być tutaj takie zęby zrobione gdzieś na, na cztery pięć centymetrów co drugą warstwę. Z tego względu, że ten trzpień, który będziemy zalewać, żeby on mógł się po prostu e, wlać tak jakby w cudzysłowie w tą ścianę fundamentową i ją dodatkowo e, usztywnić. Tutaj zaleciłem koledze, żeby ewentualnie te bloczki, które ma już, zostawił, ewentualnie tą trzecią warstwę po prostu naciął jeszcze tutaj e, o te tam cztery pięć centymetrów i górną warstwę już tak jakby stosował właśnie na zęby, żebyśmy mogli to ładnie zalać sobie tutaj betonem. No, mieliśmy wcześniej też naniesione wysokości, także też sobie przed chwilą sprawdziliśmy laserkiem. Jeżeli chodzi o nasze murowanie, i praktycznie jest co do kilku milimetrów, także bezproblemowo. Natomiast akurat sprawdziliśmy sobie to, zweryfikowaliśmy sobie to laserem. Słuchajcie, tak na szybko jeszcze Wam przypomnę, jak wygląda nasz projekt. Tu możecie zobaczyć zbrojenie naszych ław. Tu mamy raz, dwa, trzy trzpienie, które idą tak jakby do góry. Trzpienie żelbetowe w naszej ławie. Tu są trzy te kominki, które będziecie mogli też zobaczyć, które tak jakby nie są osiowo do naszych trzpieni, są przesunięte. Tu widać nasze rozpiski, które musieliśmy sobie niestety tutaj poobliczać pewne osie odległości. I widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć naszych stóp, które będziecie mogli zobaczyć później na budowie. Słuchajcie, dla tych osób, którzy, które są pierwszy raz u mnie na kanale, możecie zobaczyć, co budujemy. Tu mamy rzut parteru, czyli mamy garaż, powierzchnia parteru to jest czterdzieści pięć metrów. Mamy klatkę schodową, dwie bramy garażowe, słuchajcie, ściana z porotermu i mamy poddasze, czyli będziemy robić strop Teriva na tym. Będziemy robić klatkę schodową. Klatka schodowa będzie żelbetowa, czyli będzie wylewana na budowie. I tu mamy taki stryszek około trzydzieści siedem metrów kwadratowych z dwoma oknami poddaszowymi i dwa okna sto dwadzieścia na sto dwadzieścia w ścianie, w ścianie szczytowej. Tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze rzut dachu. Dach jest dwuspadowy, prosty daszek. W przekroju to wygląda w ten sposób. Światło naszego garażu, czyli parteru, to jest dwa siedemdziesiąt. U góry mamy dwa dziewięćdziesiąt do, e, do jętki.
I zaraz pokażę Wam na elewację, jak to będzie wyglądać. Tak to mniej więcej będzie nam wyglądać. Dwie bramy garażowe, dach i tu jest ta nasza wiata.